Słuchajcie, skusiłem się, lajsnąłem się, jak to się u nas mówi, i kupiłem Spawna numer 361, żeby zobaczyć, co tam się dzieje i czy w ogóle to nadal wychodzi. Tak jak Góral kiedyś poszedł do banku i poprosił o wyjęcie wszystkich pieniędzy, po czym zaraz je oddał i powiedział: chciałem tylko sprawdzić, czy są. To ja chciałem tylko sprawdzić, czy Spawn jest nadal i no słuchajcie, doszło do tego, że nawet nie widząc tego, co w tym numerze siedzi, jakoś tak się zamotałem, że zamówiłem parę ostatnich issues. Skuszony głównie tym, że rysuje tam Brett Booth. Todd McFarlane, surprise, na scenariuszu, <laughs> więc jest to zupełnie kontynuacja tego samego mambo jumbo, które zawsze było, kiedy Todd miłosiernie albo może niemiłosiernie nam panował na skryptach. No ale nie żebym Bretta Bootha na grafie darzył jakąś niemiłosierną estymą, bo nic mi człowiek aż takiego super dobrego tam nigdy nie zaprezentował. No ale uznałem, że jako że wraca do nas taki tradycyjny rysownik rysujący ołówkiem, ktoś tam go tuszuje, ten art z tego co widzę jest chyba nawet na oryginalnych boardach jeszcze rysowany, no to dobra okazja, żeby się wstrzelić, bo to mieliśmy setki spawnów przez ostatnie kilka, kilkanaście lat, przeplatane oczywiście wyjątkami, tam Erik Larsen trochę wszedł, Whilce Portacio i tak dalej, no ale generalnie było to raczej filmowe, raczej takie photoshopowane twarze, prawdziwe ze zdjęcia, że to w zasadzie nie ma różnicy między tym a życiem na gorąco. No zobaczymy. Słuchajcie, jestem po lekturze tego Bad Boya i od razu Wam nieskromnie, albo raczej bezwstydnie przyznam, że wszystko zapomniałem. Przeczytałem od deski do deski, skupiłem się na przygotowaniu na tę nawijkę tak, żeby przed Wami zabłysnąć jakimś fajnym cytatem albo wnioskiem z tej lektury. No ale wniosków nie ma, bo <laughs> zapomniałem wszystko, co tu się dzieje, tym bardziej, że dzieje się niewiele. No ale od czasu do czasu sobie spojrzyjmy. Słuchajcie, nawijka nie jest tylko po to, żebyśmy tutaj co chwilę się tam odnosili do jakichś starych klasyków, tylko od czasu do czasu też zobaczmy, co się dzieje na półkach tych sklepowych, komiksowych amerykańskich. Ja ostatni taki spawnowy ciąg miałem w okolicach numeru 300, kiedy to kupiłem wiele kopii wariantów numeru 300 i potem kilka potem, no ale tam była potemu znakomita okazja, bo tam serię na 2 czy 3 odcinki do serii wrócił Todd McFarlane, wspomagany z tego co pamiętam Gregiem Capullo, więc nawet parę stron Todda McFarlana, nawet parę cyfrowych stron Todda zawsze na propsie i zawsze jest to jakaś zachęta, żeby po te numery sięgnąć. Także słuchajcie, tutaj okładka zupełnego zioma, którego nie znam, ale nawet niezła jest. Niezłe są te okładki Spawna, niekiedy zdarzają się słabsze. Teraz będzie wychodziła fajna z Cygorem, zamówiłem w preorderze. Autorem okładki jest Bjorn Barends, syn starego Barentsa na pewno. Jest jeszcze jakiś variant cover by Francesco Tomaselli, którego nie wziąłem. I tyle, który jest zresztą dużo gorszy z tego co widzę, chyba że to jest previous issue. Może to jest previous issue. No dobra, słuchajcie, Idźmy, jedźmy z koksem, bo to nic nie daje, żeby siedzieć i międlić o historii Spawna. Wy wiecie, co to jest, ja wiem, co to jest. No i wszyscy chyba wiemy, o co chodzi. Gwoli tylko kronikarskiego obowiązku Inks Adelso Corona. Także w ogóle też ziom, którego nie znam. Brett Booth, pamiętam go z tych różnych takich wydań Image, on tam robił jakieś naprawdę nie tylko klasy B, ale czasami mu się zdarzało również pocisnąć coś klasy <laughs> Very C w tych takich różnych Wildstormach, etc. No ale potem też trochę miałem takich pozytywnych skojarzeń znowu, kiedy zastąpił Jima Lee w Fantastic Four Heroes Reborn. Tam być może dzięki jakiemuś fajnemu inkingowi, a być może dzięki po prostu mojej zwodniczej pamięci, bo zapamiętałem to chyba lepszym niż było, wbił się mi jako rysownik do głowy taki, powiedzmy, przyzwoity, który daje radę, więc potem już za bardzo nic nie pamiętam z tego, co robił, ale jakoś tak go kojarzę z nazwiska dobrze, że się skusiłem na tego Spawna, więc to coś musi być na rzeczy. Słuchajcie, powiem Wam od razu, że najlepsze rzeczy, jakie tutaj są, to jest tusz i kolor. Ten Adelso Corona nieźle tuszuje, podoba mi się. To jest bardzo w stylu takiego zgrzytu żelaza po szkle z pierwszej dekady lat 2000. Potem się trochę od tego odeszło, ale jak się nawet spojrzy na dzieła Johna Byrne'a i jego babci z tych komiksów takich wydawanych już na początku XXI wieku, no to tam każdy trochę tak tuszował, jak właśnie takie kopie Scotta Williamsa, z tego się porobiły różne tam Jonathany Sibale i tak dalej, to wszystko takie było kreska, kropka, kreska, kropka, no i tutaj to jest, ale to jest w fajnym wydaniu, powiem Wam, że widziałem gorsze rzeczy, tak jak tutaj patrzę na tego zioma, czy tę taką demoniczną babkę, to to wygląda zupełnie fajnie, prima facie, także oczywiście musiałem się przedzierać przez ten pisany tekst Todda McFarlane'a, który jedzie już tutaj czwartą <laughs> setkę tych no, swoich to pewnie już trzecią spokojnie tych numerów, bo tam były jakieś przerwy, no i potem nic. I potem nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Muszę powiedzieć, że no nie kosztowało to artystów zbyt wiele wysiłków, tylko kolorysta się musiał namęczyć. Aha, kto to koloruje? Robert Nugent. Nie znam zioma. Tom Orzechowski pozostaje na literach, ale oczywiście jest to wszystko już bardzo cyfrowe. I tutaj całość się otwiera zupełnie, nie wiem czy wesołym, ale oberkiem Todda McFarlane'a, który wzorem 92 roku na tle zmieniających się kolorów jakichś wybuchających planet prowadzi swoją narrację co do tego, co się stało w Spawnie. Muszę mu oddać, że ta narracja jest troszeczkę jakby mniej jędrna, w sensie jest jej mniej, no bo gdyby to był Spawn numer 42, to mielibyśmy tu całe strony zapisane tym jego Purple Prose. No ale jako że jest to Spawn już trochę nowszy, to może i McFarlane trochę się tam otrząsł w końcu, czy się gdzieś tam pozbył tego takiego pędu do zamiędlenia każdej strony, chociaż trochę tekstu tutaj jest. Widać, że tutaj niezależnie od tego, w jaki konkretnie sposób pracują ci twórcy, to wygląda to tak, jakby pracowali metodą Marvela, czyli Brett Booth coś tam rysuje na podstawie jakichś pewnie luźnych wytycznych Todda, a potem Todd dokłada teksty. Ja bym się w ogóle nie zdziwił, gdyby to tak było, no bo nie wyobrażam sobie, żeby miało sens pisanie w ogóle takich stron tekstu zatwardzenia takiego literackiego, bez widzenia czy bez posiadania wglądu w to, co na stronie widzimy. Raczej wydaje mi się, że takie wielostronicowe narracje, one mają czasami sens. To ciekawie wychodziło Johnowi Byrne'owi, to ciekawie wychodziło Mike'owi Baronowi w Punisherze, ale w przypadku Todda to jest po prostu, wybaczcie mi, nudne. Poza tym, <laughs> nie żebym się chciał tutaj nabijać czy coś, ale ten kostium Spawna, już to chyba chciałem od dawna powiedzieć, nie wiem, czy to już mówiłem na jakiejś z tych nawijek ostatnio, ale powiem Wam tak, kostium Spawna to jest rzecz bardzo passé. Ona się cholera źle zestarzała. Ten jeszcze tutaj Brett Booth, ja nie wiem z jakiej czapy dołącza te seksowne szpony kostiumowe. Ja nie wiem, czy oni produkują nową zabawkę, czy co, ale nie wygląda to jakoś mega, mega sexy. To wygląda na bardzo 90s. Ja bym tutaj na miejscu McFarlana trochę pomyślał chyba, jak tę postać troszeczkę uwspółcześnić, bo wszystko idzie trochę z duchem czasu. Niewiele jest takich postaci jak Batman czy Spider-Man, nawet nie, czy Superman. Chociaż Superman ulegał chyba też dosyć dużym przemianom ostatnio, tam zawsze te wszystkie się mu guziczki dorysowuje zupełnie bez sensu, pozbawia się go gaci, bo przecież niepodobno, żeby Superman był w gaciach, hy, hy, hy. Natomiast Spawn wygląda gorzej, bo ten design jest taki trochę miszmaszem różnych takich Morbiusów, Tomb of Draculas i tych wszystkich rzeczy, które się wyimprintowały w młodym McFarlanie i które wtedy w latach 90. no, wyglądały dosyć cool może i już wtedy było to trochę questionable, a dzisiaj no powiem Wam tak, bez tych takich idiosynkrazji rysowniczych Brett Booth tutaj stara się trochę małpować tego McFarlana, w takim sensie, że gdzieś tam tego Spawna dawać w takie pozy, które nie odsłonią właśnie tego, jak ten kostium źle wygląda, z tym jego takim kołnierzem i tymi takimi odstającymi ramionami, quasi pagonami, no to już się dzisiaj słabo broni. No i co ja wam tu powiem? Ale inking jest fajny i kolorki są fajne. Podobają mi się bardzo tutaj te, szczerze mówię, wycyzelowane gwiazdeczki. To wygląda prawie jak akwarela. Zawiesiłem trochę na tym oko. Tutaj nieźle ten Booth ciągnie, jakby nie mówić. Tu zwłaszcza te takie rzeczy, w których on jest, takie jakieś twarze demoniczne tego, tutaj klimatowe. Działa to. Może gdybyśmy to widzieli w 2001 albo w 98 robiłoby to większe wrażenie. Dzisiaj to już jest jeden z wielu zupełnie. Nie jest to poziom jakiś taki, który by coś rewolucjonizował w komiksach, ale nawet te kolana trochę a la Barry Windsor Smith. Zauważyłem, że Booth ma trochę problemów z proporcjami, trochę rysuje jakieś takie nieproporcjonalne postaci. Może to będzie widać w Spawnie, zresztą już chyba było na poprzednich stronach. No ale jak mu coś tam się uda, to razem z tym inkerem, który robi niezłą robotę, tak jest to takie Scotto Williamsowe trochę, ale nie pozbawione własnego polotu. To jest takie już nie kopiowanie, tylko ciągnięcie z najlepszych tradycji. A to jest spoko. Ja lubię taki inking. Nie powiem, żeby mi to przeszkadzało tutaj. Myślę, że inking jest jedną z najsilniejszych stron. Tym bardziej, że momentami wpada w inking dosyć organiczny. Nie bez powodu dałem przykład Barry'ego Windsor Smitha, no bo oczywiście graficznie koło Barry'ego Windsor Smitha to w ogóle nie stało, ok? Żebyśmy tu nie mieli nieporozumień.
Ale z drugiej strony są tu pewne ciekawe akcenty, niektóre, o na przykład tutaj inkowania czy tuszowania, które sprawiają, że to naprawdę wygląda mega profesjonalnie, mega dobrze. Także tu myślę, że takim tym, co tam sprawia, że momentami ten inker nie może się do końca popisać, są same szkice Bretta Bootha, który o tutaj gdzieniegdzie, rysując chyba z palca, daje radę przy takich shortcutach, strasznych twarzach, scenach z horroru, ale kiedy chodzi już o taką postać, która wychodzi z domu o 5:00, gdzieś to zaczyna tracić swoją dynamikę. Jestem ciekaw, ile Brett Booth używa fotoreferencji w swojej twórczości. Także słuchajcie, wszystko to przeleciało przeze mnie jak suszone śliwki albo jak kompot z jagód. Tremor. O, Tremor był fajną postacią, zapomniałem, <laughs> słuchajcie, czytałem parę dni temu i zapomniałem, że był tu Tremor, ale Tremora zawsze lubiłem, bo był cool. Miałem kiedyś kartę Spawna z Tremorem, rysowaną przez Toma McQueenia, który zresztą przez jakiś czas chyba tuszował Bretta Bootha. Także no, gdyby jeszcze coś tu się działo, to byłoby już zupełne hunky-dory. Graficznie jest na czym oko zawiesić, ale bym powiedział, że tak cygara nie ma, więc zobaczę, jak mi przyjdzie tych kilka nowych numerów Spawna, gdzie to zawędruje. Jestem trochę zawiedziony, że McFarlane tyle czasu, szczerze mówiąc, międli te swoje klimaty. Tu się tak naprawdę nic nie zadziało. Słuchajcie, nie chcę tego kończyć jakimś takim narzekaniem, no bo nie po to kupujemy Spawny, żebyśmy narzekali, tylko po to, żebyśmy coś tam z tego wyciągnęli. No ale jednak jakby nie było, to moim zdaniem to dobrze robił, że czasami oddawał tę serię innym scenarzystom. Scenarzystą nie jest jakimś dobrym. I to nawet nie chodzi o to, że to, co robił w Tormencie, czy tam w Perception Spidermana, że on tam nie miał wprawy i tak dalej. Tylko nawet teraz, jak on ma wprawę, to on nie ma za bardzo nic interesującego do powiedzenia. I to jest trochę problem. Za bardzo to jest wszystko też zdekompresowane. Tu jest kilka stron, na których się ludzie biją, no to kilka bijących stron można zrobić bez tekstu. I to też by zadziałało. Gdyby ten komiks był bez tekstu, w zasadzie wyciągnąłbym z niego, kto wie, czy nawet nie większą estetyczną przyjemność, bo musiałbym się domyślić, co tutaj artysta miał na myśli. Także słuchajcie, powiem Wam tak, zobaczymy, gdzie to pójdzie, ale nie sądzę, tak szczerze mówiąc, żeby wzbudziło to na nowo moje pragnienia kolekcjonowania, czy zbierania, czy kupowania, po prostu czytania Spawna na nowo. Ale ostatnio ukazało się kilka takich różnych nowych wydań i chyba się, znaczy chyba, na pewno się skusiłem, tylko chyba się będę skuszał nadal. Zobaczymy, jaki będzie pierwszy numer, bo może i nie. Tam jest taka okładka z kobitką, The Book of Nix, czy Nikes, czy coś takiego, już wyleciało mi w tej chwili z głowy, ale na to się skusiłem. Reszta mnie jakoś tam graficznie nie wciągnęła, no tego tam zajawek jakichś specjalnych nie widziałem, ale po okładce rozpoznałem, a dobra, damy szansę. Natomiast próbowałem swego czasu dać szansę również tym King Spawn, Gunslinger, Scorched. No i powiem Wam tak, nie ma tu niczego, na czym mógłbym zawiesić oko. Te rysunki są, okładki bywają fajne, ale rysunki są tak generyczne, tak, to wszystko jest jak nie Photoshop, jak nie Photoshop ze zdjęć, to trochę takiego rysowania bez polotu, o wiele gorszego niż Brett Booth. Tam był Carlo Barbieri czy Barberi w pewnym momencie.
Szedł po Kudrańskim, to nie kupowało to mnie, jakieś takie te rysunki były mega, mega bland. Więc to jakoś McFarlane, nie wiem, czy to hajsu w tym nie ma takiego, żeby tam zatrudnić kogoś lepszego, czy po prostu McFarlane ma taki gust, że takich sobie wybiera, ale jak dla mnie to zaczyna naprawdę wyglądać bardzo generycznie i ja nie znajduję, szczerze mówiąc, graficznego usprawiedliwienia w posiadaniu aż tylu różnych wariantów tego Spawna i różnych podtytułów. Jestem ciekaw, dokąd McFarlane z tym idzie. Ja bym to raczej traktował jako taki zabieg, żeby robić coś pod film, żeby zainteresować, że o, zobaczcie, mam, on często to podkreśla, zobaczcie, mam najlepiej sprzedający się tytuł, najlepiej sprzedającego się bohatera, razem moje sales numbers przekraczają nawet Batmana albo Supermana. Ja myślę, że on do tego dąży. Tak bym to podejrzewał. I o to chodzi w tych takich zmultiplikowanych seriach, więc patrzyłem na to, chciałem tam gdzieś momentami coś brać. Owszem, może tu i ówdzie jakaś jedna czy dwie issue jakoś tam są interesujące, serce raz szybciej pyknie, no ale potem to wszystko fizluje niemiłosiernie, jak się na to już dłużej patrzy. No i szczerze mówiąc nie obchodzi mnie za bardzo, co tam w tym Spawnie się będzie działo. Tym bardziej, że tu się nic nie dzieje. To jest chyba jakiś taki główny zarzut, że to przelatuje, ta babka coś tu ma jakieś pulty, ale ja gdybym to przeczytał nawet w spak, ze zrozumieniem i w stanie medytacji zen, to i tak zaraz bym zapomniał, o czym to jest. I o to chyba najbardziej mam beef z tym nowym Spawnem. Także jeszcze przez jakiś czas sobie pokupujemy, ale nie sądzę, żeby te bad boye zostały ze mną na długo. Ot takie życie. Dajcie znać Wy, czy zbieracie Spawna dzisiaj. Wiem, że paru z Was kiedyś już po starych komentarzach albo po naszym kontakcie na fejsie rozpoznaję, że paru z Was tam jest zainteresowanych tymi komiksami ze Spawna. No jak się ktoś wkręcił, dajcie znać dlaczego, co i jak i czy warto. No ja natomiast po tym jednym numerze na razie taki lekki pas będę dawał i się tam już mniej ekscytował tymi nowymi zamówieniami. No ale że ten przyszedł pierwszy, to musiałem się nim zaekscytować i podzielić z Wami tą nowością. Słuchajcie, jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to pamiętajcie też o mojej własnej twórczości. To jest oryginalna plansza Henryk Kaydan, Droga do piekła numer 2, która została potem zreprodukowana w komiksie Henryk Kaydan Postscriptum. No, to jest o wiele większa plansza niż sam komiks. Tu mam akurat Henryk Kaydan Kosmiczne Patałachy. Ja robię planszę w ten sposób, że skanuję je do komputera, potem je znacznie zmniejszam i koloruję już na kompie. Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że ten bad boy, ta oryginalna plansza w formacie A3 jest w tej chwili dostępna bez ceny minimalnej w linku, czy pod linkiem, pod opisem, czy w opisie tego filmu. Także stay tuned, zawsze też opisy i update'y są na mojej grupie facebookowej Jakub Martewicz Art. Zapraszam serdecznie do dołączenia, tam zawsze najlepsze, najnowsze newsy, co się u mnie dzieje i jakie nowe komiksy wydaję. No i pamiętajcie też, że są dostępne jeszcze moje własne komiksy Henryk Kaydan, Kosmiczne Patałachy, Kocia Planeta, komiks w formacie A4, bardziej europejski w stylu i moje najnowsze dziecko pod tytułem Eurydyka. Szóstka śmiałków wyrusza w kosmos w celu przetestowania kosmicznego hotelu pod przylot pierwszych gości. No i potem wszystko idzie brzuchem do góry i co się dalej dzieje, to już nie powiem, musicie sami to obczaić. Link w opisie filmu.
Zapraszam Was serdecznie. Pamiętajcie, żeby zalajkować, zasubskrybować nawijkę, nawet jeżeli jest krótka i szybka. Czasami takie są też potrzebne. No a ja się nazywam Jakub Martewicz, syn starego Martewicza i już teraz niecierpliwie czekam i zapraszam Was serdecznie do następnej nawijki.